Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie. Dzisiaj jest sobota i jakoś tak dziwnie się czuję, bo nie idę do pracy, wracam z pracy. Wracam z piątkowej nocki. Poczekajcie, wyciszę sobie muzykę. No. <clears throat> I jakoś tak dziwnie naprawdę, bo ja z reguły zawsze chodziłam na nocki w czwartki i we wtorki i wczoraj jak byłam na nocce, to tak no nie mogłam się przyzwyczaić, że w piątek jestem na nocce. Zawsze byłam właśnie wtorki, czwartki na nocce, a w soboty na dzień i w niedzielę zawsze mam 24 i tak już przywykłam po prostu do tego rytmu, że wczoraj no nie mogłam się przestawić jakoś, że właśnie w piątek mamy tak dużo ludzi w hotelu i że no wiecie, z reguły na nockach w tygodniu no to nie ma zbyt wielu ludzi, a wczoraj właśnie jakaś impreza tam i coś się działo, no ale nieważne. <clears throat> Ja właśnie jadę odebrać tort, odebrać ciasta i co jeszcze? I zrobić jakieś małe zakupy. Tam sobie wczoraj w ogóle w nocy spisałam kilka rzeczy, które muszę kupić. Ogólnie no pewnie troszkę tego tam będzie, bo takie same warzywa, rzeczy takie na sałatki, no to wiecie, warzywa, sałaty i tak dalej. Więc tak, i jeszcze muszę w ogóle wstąpić po jakieś mięso, a jadę teraz właśnie od razu po pracy, bo jak pojadę do domu i zjem śniadanie, to mnie zmuli i jestem tego pewna. A póki mnie nie muli, póki nic mi nie jest, no to jadę. Ogarnę to z rana. Najwyżej jak mnie potem zmuli, to pójdę spać. Zwyczajnie się położę i wiecie, wyśpię się. No, mnie w domu jest moja siostra, więc nie martwię się o dzieciaki. Właśnie wczoraj ją przywiozłam i dzieci są razem z nią, więc jest okej. No, tak, zimno dzisiaj. W ogóle wczoraj się kapnęłam, że nie spuściłam wody z traktora i boję się, że no, jestem pewna, że chłodnica mi poszła i że będę musiała jeszcze chłodnicę w traktorze wymienić, no ale jak nie urok, to sraczka. Zapomniałam o tym zupełnie. Nie wiem, o czym ja myślałam, o niebieskich migdałach chyba. Ale to zostawię sobie na przyszły tydzień. Będę musiała poprosić kogoś, żeby mi to naprawił. No. Więc tak, jadę załatwiać, ogarniać i wtedy do domku. Już kupiłam w ogóle pieczywo w naszym sklepie.
Więc to już mam przynajmniej z głowy i tutaj mi teraz tak pachnie i mam ochotę znowu na jajka i na bułkę. Nie wiem, co ja mam ostatnio za filmy z tymi jajkami, no to nie mam zielonego pojęcia, ale no, mogłabym jeść jajka na każde śniadanie, serio. I później się tak śmiałam wczoraj z koleżanką, że jak będzie wojna, no to ja będę jajka same jadła i <laughs> będę, wiecie, dieta jajeczna zdrowa, więc... Dobra, jadę. Nie gadam dłużej do was, bo muszę się skupić na drodze. Dzisiaj słońce tak bardzo świeci, a momentami to jest też zdradliwe.
I need one more touch, another taste of heavenly rush.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now.
Dobra, kochani, zakupy porobione, jeszcze muszę jechać po balon. Mam szóstkę, balon z Jasia urodzin szóstkę. I jadę go napompować, mam nadzieję, że będzie można go ponownie napompować. No bo te balony do tanich nie należą. No i jakieś tam balony, jeszcze zakupy porobione. Kurczę, trochę tej kasy poszło, bo ciasta i tort sporo kosztowały. No ale jakbym ja to miała robić, to pewnie wydałabym sporo więcej pieniędzy i nie wyszłoby to takie smaczne. I ja zawsze co roku kupuję w bagietce. W ogóle patrzcie, jakie genialne napisy. <laughs> Niezłe. Ale mało oryginalne, bo gdzieś już to widziałam. Także coś mogli wymyślić innego. No i jadę jeszcze tylko po te balony. Ogólnie powinnam zatankować tak naprawdę, bo już mam jeszcze na 100 km paliwa, ale no, cena nie zachęca. Odwlekam ten <laughs> proces jak najdłużej, żeby po prostu nie zabolało. I tak zaboli, i tak, ale ogólnie rozmawiałam wczoraj z koleżanką z pracy i mówiła, że Jakiś tam jej znajomy jeździ na tirach i właśnie bardzo interesuje się, bo ma firmę transportową i no i wiecie, w takim przypadku cena paliwa jest dosyć istotna, jak ktoś ma firmę transportową. No i mówiła, że ceny paliwa ropy spadły na rynkach światowych i prawdopodobnie za 3-4 dni powinna u nas cena spaść i powinno być tak jak przed tym szałem wielkim, ale zobaczymy, ciekawe, bo kurczę, jakoś dziwnie, dziwnie mi w to uwierzyć, żeby nagle się teraz tak poprawiło. A i w ogóle dziwną, znaczy się dziwną, no taką sytuację zaobserwowałam w Biedrze, bo była spora kolejka. Nie wiem, dlaczego w ogóle z rana są takie kolejki, no ale jest sobota, więc pewnie dlatego większość ludzi ma wolne, idzie na zakupy i idzie z rana z myślą, że nie będzie kolejki, a tu ząg kolejka. No i słuchajcie, zaobserwowałam taką... O, już mi się ziewanie zaraz włączy. Taką sytuację, że właśnie pan Ukrainiec zrobił zakupy. Widziałam go w tej Biedrze, bo widziałam, że rozmawiał non stop przez telefon. Słyszałam, że rozmawiał po ukraińsku i zrobił zakupy i miał cały wózek tych zakupów i przy kasie, do której ja szłam, był wózek właśnie z pomocą dla Ukrainy. No i ten pan sobie tam wziął tylko kilka najpotrzebniejszych rzeczy, a resztę przełożył do tego wózka. No i sobie tak pomyślałam w pierwszym momencie, że młody człowiek dlaczego nie jedzie walczyć? Ale później stwierdziłam, że tak po przemyśleniu, że kurczę, kto by chciał umierać za jakieś, wiecie, no ludzie nie chcą umierać, tak? I z drugiej strony rozumiem, że nie chcą wracać. Rozumiem też takich, którzy wracają tam i są patriotami i walczą. No ale taki młody człowiek, który, wiecie, prawdopodobnie już może nawet nic tam nie ma, nie wiem. Kurczę, gdzie ja tu jadę w ogóle? Ja pikole. Ja się zagadam i zamyśliłam się i teraz źle tu gdzieś w ogóle jadę. Dobra, chyba tu objadę naokoło. A jejku. Już prawie bym pod dom jechała, tak jak ostatnio też jechaliśmy gdzieś i przejeżdżaliśmy koło mojej pracy. I ja tak odruchowo <laughs> skręciłam do pracy i tak się puknęłam w głowę, co ty robisz, przecież nie masz jechać do pracy, masz wolne. I w ogóle No i teraz też chciałam jechać chyba do domu już. A jeszcze przecież muszę tutaj jechać do tej kwiaciarni, gdzie pompują te... O kurde, tu chyba nie. Nie wiem, czy to jest tu. Jejku, nie znam tych uliczek takich małych. Może to jest tu, zobaczymy. No i tak z drugiej strony właśnie sobie myślę, o to nie, to nie jest tu. A, boję się, jest zwykły jakiś kuń z ulicy. I właśnie myślę sobie tak, ciekawe co byśmy zrobili, gdyby u nas takie sytuacje były, ale lepiej tego nie doświadczać i nie móc się przekonać. O, jakie fajne chaty. Ładne, wyremontowane, puste. Pewnie na sprzedaż. No więc lepiej. Dobra, zawrócę, bo będę tu błądzić po tych uliczkach, nie wiadomo gdzie. Ajku. Dobra, jadę. Odezwę się później już do was w domu. No, więc tak. Dużo siły wam życzę na ten ciężki czas, bo ciekawe co to będzie, słuchajcie. Jak ceny tej ropy będą tak wysokie, to może być ciężko. A poza tym wczoraj w ogóle oglądałam dużo takich rzeczy informacyjnych i okazuje się, że no my sporo zboża z Ukrainy ciągnęliśmy, a teraz będzie ciężko, słuchajcie, będą ceny rosnąć, bo jak to się zatrzyma wszystko, to nie wiem, kto zapłaci za ten chleb, nie wiem. Trudne czasy nas chyba czekają. Oby nie. O, dobra, już jest. Idę z tym balonikiem. Mam nadzieję, że tu jest otwarte. Dzień dobry. Dobra, balony mam. Ja i moje balony. Jedziemy. Tym razem je sobie przywiązałam, żeby nie było, chociaż nie ma wiatru, ale no, przezorny, ubezpieczony. Chłopaki się chyba ucieszą. Będą się bawić cały dzień dzisiaj pewnie tymi balonami. I dobra. <clears throat> Już się przebrałam i pokażę Wam zakupy. Więc tak, jutro na obiad kupiłam zrazy, już takie gotowe zrazy do wsadzenia w piekarnik. Więc zaraz je chyba wyjmę i w ogóle je zrobię. Tutaj mamy pierś z kurczaka, bo chcę robić sałatkę gyros. Tu mamy oczywiście naczynia do umycia. Tutaj wczoraj mieliśmy zamówioną pizzę i no niestety nikt tego nie posprzątał. I tu mamy zakupy. I tak, mamy tutaj tak flipsy.
Klipsy. Tu z Biedry kupiłam takie chusteczki do okularów. Właśnie w samochodzie kilka sobie zostawiłam, bo w samochodzie te okulary też są zawsze brudne. Tu mamy drożdżówkę z makiem. Tu mamy dwie drożdżówki takie zwykłe. Nie wiem, z czym to jest. Z dżemem i budyniem chyba. Ja to w ogóle chyba posprzątam za chwilę najpierw. I tutaj mamy dwa, nie, sorry, mamy jeden chlebek. I tutaj mam bułki i rogale. Ja już dzisiaj śniadania nie będę... O, tutaj są jakieś winogrona z ostatnich zakupów. Ja dzisiaj śniadania nie będę jadła, bo zjadłam sobie w drodze rogalika. Tutaj mam z bagietki takie... Nie wiem, co to jest, kurczę, czy to były pierożki takie nadziewane, czy to są kapuśniaczki. A, to są takie... Jak to się nazywa? Rogaliki z kapustą, nie wiem, kapuśniaki. Tak, takie. Na jutro też, tak jakby do kolacji. Co jeszcze? Dobra, teraz to pochowam sprzątnę stół, wyjmę laptop, bo miałam laptop w pracy, bo montowałam w nocy film. I wtedy Wam pokażę tutaj tą siatę z Biedronki. No i dobra, poukładane, posprzątane. I teraz zakupy z Biedronki. I tak, kapusta pekińska do sałatki gyros. Tutaj taki filet z kurczaka. Tutaj taka szynka z kurczaka. Banany.
Które idzie małpy.
Małpy. Ogórki kiszone. Tych ogórków kiszonych tu było więcej. Gdzie one są? Dobra. Po kolei. Kupiłam takie coś, nowość jakąś, chociaż nie wiem, czy to nie jest jakaś limitowanka. To jest krem o smaku Milki. Krem o smaku Milki. <laughs> Franek słaba reakcja, bo Jasiu od razu głowę podniósł. Dalej, tutaj mamy takie deserki. Tu jest wiśniowy, tu jest brzoskwiniowy. Ale nie dokazuj. Nie wolno. Dalej. Twarożek domowy. Taki naturalny. Franek!
Pomidory malinowe. Dzisiaj wybrałam takie same twarde, mam nadzieję. Tutaj mamy gratki do picia. Kolejna. Dalej, jogurt grecki i właśnie ten jogurt przez przypadek mi się otworzył, bo rzuciłam go na coś, ale ja go sobie zjem, więc dlatego go wzięłam.
Nie mogę wyłożyć jednego.
Tutaj, jejku, mamy brokuł, bo chcę robić sałatkę z brokułami. Raz miałam zrobioną i jest dobra. Dalej, serek wiejski, taki bez laktozy, bo nie było tych moich ulubionych ze śmietanką.
A ja nie mogę złożyć jednej kostki.
Jednej kostki.
No, do czerwonego koloru.
<laughs> Monte. Dalej, ogonówka i to będzie do zapiekanki, bo stwierdziłam, że zrobię zapiekankę. Czekajcie, gdzieś tu mam, tu zapiekankę z tego przepisu, ze szynką właśnie i dlatego kupiłam taką ogonówkę. Mam tej ogonówki dwie sztuki.
No znowu
Tutaj jest ten fix właśnie do tych zapiekanek. Majonez. Ja wzięłam dwa duże majonezy, bo nawet jak teraz nie zużyję, to zostanie mi na Wielkanoc, więc je sobie tu zostawię. Dalej, boczek do jajecznicy. Jutro sobie zrobimy jajecznicę na śniadanie. Dwa ogórki. Fenusiu, ale to nie jest twoje zdrowe śniadanie, tak? To możesz jako deser potraktować, a nie jako śniadanie. Puść. Mama ci zrobi na śniadanie coś innego. Dobrze? No to się schochuj. Trudno, dla twojego dobra. Drugi brokuł. Dalej, tutaj mamy tak, jedną paprykę czerwoną i dwie papryki żółte. Tak.
złożyłem.
Tutaj mamy jeszcze jeden jogurt grecki i śmietanę dwunastkę. Dwa pudełeczka. O, jeden kolor dopiero. A teraz jak będziesz chciał z resztę kolorów złożyć, to ci się ten czerwony pomiesza. No właśnie. To jest trudne, nie? Dalej.
Poka.
Paprykarz szczeciński.
O, tutaj mamy te ogórki kiszone. Dalej ser,
Mama, ja to chyba źle sobie
kasztelan.
ja złożyłem, jak chciałam pierwszy raz było.
I tutaj mamy właśnie kolejne fiksy do tej zapiekanki. I wzięłam też fiksy do kurczaka w sosie śmietanowo-ziołowym.
Nie złożyłem, tym czerwonym składałem.
Dalej awokado. I tu mam takie pomidorki, patrzcie, nie widzieliście nigdy takich. Ty się kiedyś, Jasiu, pytałeś, bo ja chciałam zasadzić takie. Zobacz.
Ja ci są brązowe pomidory.
Pomóż mi. Pomóż mi odwiązać. No pomóż mi odwiązać ten woreczek. No źle.
Pytałem, czy są brązowe pomidory.
Gdzieś czarne pomidory to się nazywa. Wzięłam kilka na spróbowanie, jak one będą smakować. Śmieszne, co? Jasiu, to jest brudne przede wszystkim. Jezus Maria, z serca ma. A wzięłam sobie takie skarpetki złuszczające do stóp. Franek, ty się nie popisuj. I tutaj mam sporo puszek. Mam 5 puszek groszku i 5 puszek kukurydzy i to zaraz sobie pochowam. A, i zapomniałabym o najpiękniejszej rzeczy, jaką dzisiaj kupiłam. Czyli kupiłam taki kwiatek. I kupiłam taką donicę właśnie w tym sklepie, w kwiaciarni, w której balony. A ty w ogóle nie widziałeś tych balonów? Idź do babci, zobacz. I przynieś je tutaj. <laughs> I w tej kwiaciarni właśnie kupiłam taką donicę. Ona jest przepiękna, ja w nią wsadzę pieniążek. Kosztowała 29 zł. I ja chciałam sobie ostatnio taką buzię kupić, ale ta buzia, którą ja widziałam, była taka, że tak powiem, miała złą minę i jakąś taką, no nieprzyjemną, a ta tutaj jest taka fajna, przyjemna, jakby się uśmiechała. I też jest właśnie mała, fajna do tego pieniążka, więc go przesadzę. <laughs> No wejdź. Idź. Ej, Jasiu. Bo Roxy obudzisz. Tą dziewiątkę trzeba odwrócić, bo ona jak szóstka wygląda, wiesz? Ładne? A co to jest, Jasiu? Lego? Ninjago.
Ale to nie wygląda jak Lego.
A jak co? Możecie je rozwiązać, poczekaj, bo teraz one są tak brzydko, mama je zawiązała. Ciszej, Franek, bo Roxy śpi. Nie, Jasiu, tam to zostaw, bo tam pani kazała zostawić, bo to było w zeszłym roku tam dmuchane. Daj nożyczki, jo?
To jest lżejsze, nie?
<laughs>
Nie.
Nie, to już prawie. Tak, tylko tu. Nie, nie, nie. No. To są moje balony. Ty będziesz miał...
Nie, o nie, o nie.
Tak, wiesz, kiedy ty będziesz miał swoje balony?
Ale ja chcę takie same mieć.
W kwietniu.
Ja chcę takie same mieć.
Co? We wrześniu Franek ma urodziny.
Ja chcę mieć takie same.
Jasiu. 6 września, a mama ma w kwietniu. Coś ci się pomyliło.
Ja chcę takie same mieć.
Takie same?
To my je zatrzymamy przecież.
Nie, ale ich nie można drugi raz, bo się pytałam tej pani. Drugi raz już ich nie nadmuchasz helem. Ewentualnie buzią, ale wtedy one nie wiszą pod sufitem.
Tu wszystkie, Jasiu. Tu dawaj.
No możesz wziąć.